Siema wszystkim, z tej strony Kubak, ze mną Dami,
No siema! No kurwa.
który ma problemy Najmana z internetem. Czekaj, czy to się na pewno nagrywa?
Jedna kreseczka U.
Nagrywa się, dobra.
Potężny internet.
Zbieramy drewno.
Potężny internet. Noc jest.
Musiałem czekać na tego, bo pobierał mi się World of Tanks.
Twoją bez kitu. A i tak mój net jest zajebisty, jedna kreseczka. Ale lagów nie ma, lagów nie ma, lagów nie ma, o dziwo.
No właśnie, i każdy widzi.
A jest noc, to w sumie, to czekaj.
Potop Szwedzki.
Skraftuj. Potop szwedzki. Pamiętajcie, tylko potop szwedzki.
Napiszę wam, jak to się poprawnie pisze.
<laughs> Zrobię coś miecz jakiś, bo w sumie nie wiem, czy to jakoś. <laughs>
Łe, zombie idzie żelaznym mieczem, co jest?
O kurwa. <laughs> Znaczy no, kierwa. Dobra, będę trochę. O kurwa.
Ja idę w liście się schować.
I w krzoki idziesz.
Elo. No w krzokach jestem.
Ja go nie.
Uciekaj!
S?
Czym go zabiłeś?
Drewnianym mieczem. <laughs>
Wypadł miecz żelazny? Oczywiście, że nie.
Nie. To szwed...
Ja zrobię sobie też miecz.
Ja bym się zakopał, ja bym się zakopał w sumie.
Ja to w krzokach jestem, elo!
Ja się zakopię chyba.
Ja robię kilof i się kopię.
Ja się kopię. No potop szwedzki mi zrobili.
Łe, nie zrobi mi się kilof.
Potop szwedzki, w sumie gówno widzę.
Czekaj, sobie wypiszę trochę mesa, bo głośniejszy mes jest niż kurna.
Problem Najmana tutaj widzimy.
Nie ustawienia, chcę mikser otworzyć dźwięku.
Oczywiście gramy w 1.18, no bo nie ma innej prawilnej wersji aktualnie. Nie no, jest, każda jest inna, chyba lepsza. Nie no, ten render mnie trochę wkurza, nie wiem.
Na pewno nie 1.8. <laughs> Ale dostanę hejtów.
No bez kitu. Nie no, 1.8 to najlepsza wersja, co ty mówisz?
No, tylko to jak klikujesz albo na makro grasz. O, ogórek tam jest.
Nie no,
Elo.
Kuźwa! Nie strasz, bo się zesrałem.
O, mamy okno.
O, mamale!
Okno życia z liści.
O dobra, postawiłem w końcu, celnąłem sobie w tej ciemnej dupie.
Jakby ktoś słyszał odkurzacz, to niech pisze w komentarzu.
No właśnie słyszę teraz.
No Jezu, no musi odkurzacz ci, no.
Tak musi.
Nie. Może se przełożyć na jutro. Nie, i tak nie jeżdżę do kościoła, no to.
O, twój stary. Twój stary.
Uhuhuhu.
Dobra. Widzowie!
A ja przyjrzałem się w twojej dupie.
Nic nie widzę właśnie.
Hu.
Ja bym wyszedł stąd i bym poszedł na polowanko na moby.
Nie mam rzeczy.
Twojej starej nie ma. <laughs> Znaczy, dobra.
Proszę być family friendly.
The Dusty słaby twojej starej. Następny odcinek będzie z mojej perspektywy, no widzicie, widzicie, widzicie.
No bo on ma limit neta z plusa.
O. Z plusa, najlepszy internet. Nie no, Play jest najlepszy, co tu mówić.
Ja mam netię, która 700 kbs pobierania. No i nie bij mnie.
Ciesz się, ciesz się, bo jak to nie mam 30 KBS-ów.
Ale ja mam nielimitowany, widzisz, widzisz? Poczuj ten flex.
No, jak widzowie, ja będę miał nielimitowany 150 MB, nie? Znaczy no, megabajtów, nie?
No a ja pewnie nie będę nigdy mieć.
Co? Znaczy i tak to dużo mi nie zmieni. Chodź już, nie bądź fają. Wiecie, ile mam FPS-ów, wiecie, wiecie, wiecie? 700 essa.
Nie zesraj się.
Ile pajączków? Czy... O, dwa, dobra, nie wiem.
Gdzie ty pająki widzisz?
Tam są pajączki!
Spidermany.
Spiderman, no, Spidermany.
Tylko ja żarcia nie mam.
Ja też nie. Znaczy nie, mam jedno zgniłe mięsko.
O! Robię łódkę. O kurna, ale dał mi speeda. Z tym render distancem to może być ocean, albo to może być rzeczka.
Speed. Tak, good. <laughs> Bez kitu, to może być wszystko.
To jest potężny render distance 6 chunków.
<laughs> Oczywiście Alexa nagramy.
W którym widać tak naprawdę dwa, ale no.
Ale że mam 5 kresek, łatwo, bo ty.
I łatwo boty, japi.
Z moim netem to jest wyczyn, widzowie. No mama, ale na świata.
Ja mam chociaż nielimitowanego, ale syf.
<laughs> No niestety.
Speedrun.
Ale speeda robisz, kuźwa, ale speeda masz.
Pow, Dream kiedy speedrunuje, robi koblową łódkę. To tak się da? Nie.
No a.
O, jednak to był taki mniejszy ocean. Proszę nie bekaj na odcinku.
To było może bardziej. To było może bardziej, mogę. Jestem wolnym człowiekiem w wolnym kraju.
Nie komunizm. Znaczy co?
<laughs> Twój stary.
O kurna, to jest większa zabawa niż poprzednio.
<laughs> O kurwa! <laughs>
2, 4, 6 creeperów.
Ja pierdolę! Ja jebie! O, ale creeperów tam stało.
Więcej ich matka nie miała. Czekaj, ja na szybko przepalę se ten żelazo i zrobię nam tarczę.
Ale gówno, ale mobów nasrało. Ale zabawa, ale buba. Buba jest. Ej, miecz se zrobię, miecz se zrobię.
Bo ja zrobię sobie kamienne.
Ty idzie tu pająk!
No ja skraftować nie mogę nic.
Wywalaj!
Łe. Nie, to jest zajebiste. O dobra już.
Nie bądź faja.
A, dwa miecze zrobiłem kamienne Essa.
Ja mam jeden.
<laughs> Patrz.
Ole bad boy. Masz tutaj. O, dzień się robi teraz.
No, w Gothic i Asasyni, po prostu dla kumatych. Kurwa. A ja drewna nie mam.
Trudno.
Trudno. Co mnie bije? A, dobra, szkieletek do mnie napierdzielał.
Więcej to ich matka nie miała. Ty, zbierz sadzonkę.
Kurwa, nie strasz. No ja lagi mam w sumie, ale dobra, da się grać, da się...
No co mnie popychasz, creepera?
<laughs> Żyjesz?
Ja nie mam jedzenia, ja zaraz zdechnę. A ja łóżka też nie mam.
Unlucky. Unlucky. <laughs> Ja też zginę zaraz, ja nie wiem, czy mam tego craftinga. Kuźwa, gdzie to? A tam, dobra.
Ej, co? Zombie dostał speeda jakiegoś.
Ja go zabiję, ja go zabiję.
Ale bad boy. Siekiera i miecz.
<laughs>
2,5 serduszka mam dużo.
Łe. No zajebiście dużo. <laughs> A ja wszystkie.
Czekam na sadzonkę tego.
Nie no, jednego nie mam.
A my nawet na pustyni będziemy mogli mieszkać, jak będzie sadzonka.
Ale będziemy mogli se w cipie mieszkać. <laughs> Dobra, sorry. Odcinek pełen akcji, jak widzicie.
No pełen akcji, na pewno lepiej teraz to wyszło niż poprzednio, jak mieliśmy głos kidosków jakiś. To mówiliśmy tak i... Bo se spojrzałem na pierwszy odcinek nasz.
Sorry? Właściwie jest inny głos, jak tak patrzyłem, nie?
No wiele.
Tak miałem cały czas inny głos, nie? To z XD trochę. Ale mam bindy, no, że mam z bindy.
Kłe pro.
Znaczy tak, kuźwa, ja pierdolę, aż...
No bindy, ty wiesz co to bindy.
Zwidy powiedziałem, zwidy, nie bindy.
A.
Bindy to są na przykład przyciski, albo bindy po prostu głos czyjś.
No głos czyjś przykładowo Waldka.
Waldka.
No, daj jedzenie, nie bądź Żyd i sadzonkę.
Nie mam, no nie stać mnie, no.
A mnie nie stać na sadzonkę, bo nie chcę daj wypaść.
Nie wiem. No ile tego creepera trzeba tłuc?
Nie wiem. O, węgiel tam jest.
O, węgiel.
Ty może nie uciekaj mi tak. O, sadzonka, idę.
No ja tutaj chcę tylko te mowy porozwalać, bo żeby, wiesz.
Jak będzie jakaś owca albo krowa, to ją zabiję. Aha, chcę siekierką wykopać węgiel.
No jaka...
Pogczam.
Czekaj, mi tam spamią jakieś kidoski. A nie, dobra, to jednak nie kidoski, tylko po prostu mi poszło powiadomienie. A dobra, zwykłe.
Aha, na wyspie jesteśmy.
O Jezu.
Pustynia kamienna. Zajebiście. Znaczy no, pustynia. No taki. Taka.
Wytapiają chleb piekarze, wyrabiają stal hutnicy.
Hutnicy. A my ciągnij druta. Bo ta ludzkość będzie w dupie, czy jakoś tak.
Nie. Ty pijesz, ty trzymasz mleko, a my ciągniemy druty.
Kuźwa, no ja żarcie nie mam. Mam oko pająka, chcesz?
Da mi tyska mlekiem prawo, lewo.
Chcesz?
Nie no.
Na prawo i na lewo.
Ukraińcy budują domy, a my ciągniemy dół.
Ej, to jest ten, taki monument.
No wiem, tylko że ja mam 2,5 serduszka.
To może ja po niego pójdę. Nie, dobra, nie, bo jak tam będzie 100%, to jestem na hita, dobra. Znaczy 100%, że to z tym. Z trójzębem. No to będę w dupie.
Ludzkość będzie w dupie.
Kuźwa! Ja siekierę wywaliłem, ale debil ze mnie. No zbierz tą siekierkę, matole.
No wypływaj, bo zdechniesz.
Wiem!
Ja mam mapę.
Spierdalaj.
Do skarbu.
Spoko. Na pewno teraz gdzie?
Ja wiem, jak do niej dopłynąć, tylko gdzie jest północ?
Kuźwa. Północ jest w Gdańsku. Południe w Krakowie.
Tam jest północ.
Wschód w Bydgoszczy.
Dobra, walić tą mapę, nie chce mi się.
<laughs> Ale bad boy wywalił mapę.
O, bad boy. Pewnie gówno, bo to...
O! Zwierzęta, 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 zwierzęta.
Owce.
Daj, desantujmy się.
Desant w Normandii. 44. Ej. Ja był ten typ od Kononowicza, to zgadnij, co powiedział, że w którym roku jest... W którym roku była bitwa pod Grunwaldem?
Nie pamiętam, ale wiem, że to kiedyś widziałem.
1810.
Ja pierdolę, pojebało mi się trochę.
Odynie, nie wiem po co, ale wezmę je.
A, zajebiście. Ja przepalam żarcie.
Ja przepalam, ja mam 1,5 serca.
Ej, nie mogę już sprintować, essa?
O, borówki.
A co?
Będzie farma. Tak na poprzednim sejwie. Prywatnym.
Ja jedną borówę co zostanę. Jedną borówę co zostawię.
Mi zostanie tak z 20 jeszcze. Na styk 20. Wyrabiają chleb piekarze. Jeśli prądu nie będzie, to ludzkość będzie w dupie.
Dobra, jestem widzowie. On tam se śpiewał poetyckie figle. <laughs> Ja pierdolę.
Jeden chciałby być żołnierzem.
Ej, słychać mnie?
Nie, nie słychać.
O, to spoko. <laughs> Nie no. Widzowie, jebać Disa.
Dobrze.
Co ty tam pożerasz?
Gówno psie. Kanapka.
Kanapecka. No czekaj, jeszcze jedno mięcho. Nuggetsy robię.
Nie. Ja sobie kurczoka wpierdzieliłem.
Ja też. I twoje potężne TikToki na koncie Rocket League. Ej, ludzie, mam coś czerwonego w mięsie.
Krowa! Krowy!
Krowy! Nie widziałem.
Mówiłem ci o krowach, debilu. Przed chwilą.
Nie, dobra, chodź. O, lód. Ty może iglo tu znajdziemy.
Oj, nie. Może, ale ostrożnie chodź. Żeby nas nie zatopiło w śniegu.
O! Help!
No, mówiłem! Dobra, przeżyłem.
Nie, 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 nie mogę. Help!
No wyjdź z tego!
Jakie gówno.
Pillager! Słyszałem pillagera.
Ja mam wyciszone.
No słysz, albo nie!
O! Też. Gdzie? Outpost jest tu. Stamtąd gdzieś.
Nie! Zajebiście zdechłem.
Nie, czekaj. Co?
Spadam!
W lodzie jest.
Spadam!
Nie, mamy chyba po grze.
Jestem debilem! Zapomniałem, że mój net jest zajebisty. Zdechłem, wiesz? Dobra, dzięki! Żyję. No stój, dupę!
No nie, dwa serduszka mam, wykop więcej. Wykop więcej.
Jak mam ci to...
No wykop, po prostu da się to skopać.
Nie! Dobra, jestem. Ja Ja mam 4,5 serduszka. Widzowie! Ale akcja.
Pillager w tym był.
Czekaj, ja robię screena!
Bo patrz, widzisz?
Żeby...
Strzały są. Pillager tu był.
No.
Ja robię wyjście na górę.
Ja zrobiłem screena, aż do mnie... Kurwa! Jak ty to stąd wyszedłeś? Żelazo!
Ironik.
Ironik.
Atomek.
Atomek.
No.
Aha, dobra, wpadłem. O, dobra, żyję. Fuck! Fuck! Łe, złego omena mi zabrali. Łe,
No, ej, łe, ja... Ej, tu outpost jest. Na takim poziomie?
No kurwa, pomóż mi może!
Uciekaj!
Nie mam jak oni z kuszy, no pomóż mi, no! Jestem na hita, no. Ale nie będziemy mieli złego omena, bo zabili tego, że zabili sami siebie.
Down. No ała! Co za... Siekierki.
Aha, ale jedno serduszko mam, jedno serduszko mam. Ja mam jedno serce.
Ja mam dwa, nie więcej.
Masz... Dobra.
Mam kuszę. Nice.
A ja mam z...
Idą, idzie, idzie, idzie.
Ej, no bez kitu tutaj outpost jest, ale gówno.
I lawa, co tam się wylała.
Nie, plecy masz, plecy masz, plecy masz! Ja mam 1,5 serduszka. Nie, spierdzielamy stąd. Nie mam szans na się z nimi.
Masz żarcie?
No mam. Ja się muszę heal.
To ulecz się, bo na mnie są sfokusowane.
No właśnie, dobra, już nie są, ale mam już prawie wszystkie serca jakie. Dobra, to essa. Kuźwa, trafił mnie przez tarczę. Jakie gówno. Dobra, spierdzielajmy, spierdzielajmy. No spierdzielajmy!
Dobra, chodź tędy. O, lód. Lód, lód. Zrób mi loada. Ty, ładne, ej, ładne to jest.
Nie no, o... Kuźwa, ja zaraz zdechnę se tu, o.
O, pali się outpost. Znaczy nie wiem, czy się pali.
Czekaj. Wezmę gryza boskie. Ja pierdolę.
Nie, tam golem powinien być. Jeśli golem, to pomoże nam. A czy nie musimy schodzić na dół?
Ej!
Co?
Przepalę sobie żarcie.
Przepal. Te kutasy tu wchodzą.
Ej, pomóż mi.
Mam enchanty.
Ludzkość będzie w dupie, idź mi pomóż.
Idę.
Bo on ma przewagę. Bo on jest wyżej ode mnie. Dobra, poradziłem sobie, ale zostań tutaj ze mną.
Nie ma żarcia.
No ja mam tylko 300 S huby.
Czekaj, przepalam.
Kurwa. Skąd? Skąd?
Tu. Wal się na ryj!
Ej, bo noc idzie. Ja bym się wkopał, no. Nie wiem jak ty.
Też.
Ja bym zrobił norkę jakąś. To ja bym zrobił norkę jakąś.
Tutaj nawet.
Ej, to mój węgiel, oddaj mi węgiel.
Masz tu.
Ja sobie jeszcze pochodnie, bo ja gówno widzę właściwie.
Ja mam full blinda. A na shaderach mi się nie chce grać.
No. Dobra, mamy jakąś norę.
Mam dynię nawet.
Dobra.
Co widzowie? Czekaj, ile już to nagranie trwa, żeby też nie było długo. Już 19 minut, to kończymy chyba odcinek.
No, możemy.
No to co widzowie? My się żegnamy i cześć.